Informuję, że kolejnym punktem porządku jest złożenie ślubowania przez Państwa radnych. Przede wszystkim chciałbym Państwu serdecznie pogratulować wyboru, kampanii, Państwa zaangażowania społecznego i wytrwałości w prowadzeniu kampanii, przekonywaniu.
Rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki radnego Młodzieżowej Rady Powiatu Pruszkowskiego. Dbać o sprawy młodzieży, godnie ją reprezentować, czynić wszystko dla pomyślności wspólnoty samorządowej powiatu, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Komisja skrutacyjna w składzie: przewodnicząca Nadia Pyć, członkinie Amelia Tyranowska oraz Nikola Krawczyk. Stwierdza, że w głosowaniu tajnym ustalone zostały następujące wyniki głosowania w sprawie wyboru przewodniczącego Młodzieżowej Rady Powiatu Pruszkowskiego. Osób upoważnionych do głosowania 27. Radnych obecnych na sesji 27. Radnych, którzy wzięli udział w głosowaniu 27. Głosów nieważnych oddano 0. Głosów wstrzymujących się oddano 1. Na kandydata Martyna Gabrielska oddano 15 głosów za. Na kandydata Zbigniew Martel oddano 11 głosów za.
Bardzo dziękuję.
To tak, to od razu odpowiadając, bo sytuacja, no, mamy kilka na terenie powiatu miejsc, które są na przykład alejami parkowymi, prawem chronionymi, na których sypanie soli w ogóle jest niedopuszczalne i w tym momencie mamy do wyboru, albo będzie ślisko, albo będziemy sypali solą. To już ten wybór należy do Was. Jeśli chodzi z kolei o środki, które uszorstkawiają, to oczywiście można na przykład na Alei Kasztanowej sypać piaskiem. Co to oznacza? To oznacza, że będziecie musieli w postępowaniu przetargowym opisać, że ekstra dodatkowy samochód będzie przywoził 2 metry sześcienne piasku tylko na tą aleję. Wszystko da się zrobić, trzeba za to zapłacić. Przeznaczycie więcej pieniędzy, to będziemy sypali czym sobie życzycie. W Tatrach, w powiecie nowodworskim sypane jest gresem. Mają tam obok kamieniołomy, mają pokruszony gres z 2,8 albo 0,4, posypują tym, śnieg dalej leży, jak ktoś był w Zakopanem, tylko jest szorstki, bo na tym jest kamień. Potem na wiosnę się to zbiera i znowu się za to płaci. Wybór należy do Państwa. A teraz idąc dalej, jeśli chodzi o czas, o którym Pan wspomniał. Tak, to jest zawsze problem, bo jeśli na przykład podejmujemy się budowy drogi to i ta droga jest już określona z góry, to podejmujemy się zrobić ją za określone środki i w określonym czasie. I zwykle jak dostajemy na to pół roku, no to planujemy, kiedy to zrobić i nie możemy się tłumaczyć, jak jesteśmy tydzień przed końcem terminu, że nie zdążyliśmy. Tutaj jest odmienna sytuacja. Jak ja mam zadeklarować, ile mi zejdzie odśnieżanie, skoro może spaść śniegu 5 cm, 10, 15, 20, 50 albo 80. I ograniczenie tego czasu do 2 godzin to byłoby czyste samobójstwo z mojego punktu widzenia albo waszego. To w zależności od tego, jak na to spojrzeć, ponieważ tego się fizycznie nie da określić. Czasami da się coś zrobić szybciej, czasami wolniej, ale nie mam na to wpływu.
Możemy wstępnie założyć. My mamy, bo nie wiem, ja naprawdę posługuję się stricte danymi. 8 lat pracy u Was to jest dokładna informacja, że określona ilość samochodów, określone odcinki robi w określonym czasie. Nasi kierowcy są ciągle ze sobą skomunikowani, potrafią się nawet zastąpić, kiedy w danym miejscu, jakby to być, oni już po prostu ten rejon znają. Mamy to szczęście, że akurat wygrywamy u Was ten przetarg od jakiegoś czasu.
No, pociąg nam się rozdwoił.